Dziś będzie o powodach, dla których niektórzy wierzący nie chodzą do kościoła, czyli o postawie BÓG tak, ale kościół nie. Będzie także o kontrargumentach na tę postawę, czyli czy te powody są uzasadnione, a więc o postawie BÓG tak i kościół tak. A na końcu mała prywata. Opowiem wam o tym, dlaczego ja przestałem chodzić do kościoła. Zachęcam do obejrzenia całości materiału i z góry dziękuję za twój czas. Jednym z powodów, dla których niektórzy wierzący nie chodzą do kościoła, jest skonfrontowanie życia ludzi kościoła z nauczaniem Ewangelii. Co rusz słyszy się o skandalach, zdradach, nadużyciach i nawet przestępstwach ludzi kościoła. No a przecież Ewangelia i nauka Chrystusa mówi jasno: kochaj, szanuj, dbaj. Nie wspominając już o Starym Testamencie i dekalogu, którego Jezus przecież nie wycofał, a przyszedł jedynie wypełnić. Nie cudzołóż, nie kradnij. I niepraktykujący mówią, że skoro niektórzy biskupi, niektórzy księża to hipokryci, którzy jedno mówią, a drugie robią, to ja nie chcę mieć nic wspólnego z tym środowiskiem. A więc BÓG tak, Pismo Święte tak, Ewangelia tak, ale Kościół nie. A jaka jest odpowiedź na ten argument praktykujących? Ano mówią oni, że jeżeli by się tak przyjrzeć tej Ewangelii i całemu Pismu Świętemu, a więc słowom i działaniu Boga, to w zasadzie tam nigdzie nie ma mowy o pokazywaniu Kościoła jako instytucji idealnej, a ludzi Kościoła jako wzoru cnót i moralności. Przykłady? Zacznijmy od początku, od momentu powstawania Kościoła. Piotr, wówczas jeszcze nie święty, trzykrotnie zaparł się Chrystusa, wyrzekł się go wręcz. Narwaniec do Jezusa mówił: niech cię Bóg broni. Absurdalny, nieracjonalny zupełnie. Judasz. Czy muszę mówić, co zrobił Judasz? On nie tylko żył w czasach Chrystusa, nie słuchał go przez jakąś kamerkę, tak jak my teraz sobie rozmawiamy, tylko on był tuż obok, na żywo, obserwował jego cuda, jego nauczania, a mimo to zdradził. Tomasz. Można powiedzieć, że on wręcz zakwestionował istotę chrześcijaństwa, powątpiewał w zmartwychwstanie. Był niedowiarkiem, wątpiącym, niewiernym, e, dzisiaj nazwalibyśmy go racjonalnym. A sięgnijmy jeszcze głębiej, do przodków Chrystusa. Tam mamy cudzołożnika i mordercę, prostytutkę, intrygantkę i wielu, wielu innych w całej historii Kościoła możemy bez końca wymieniać. Zarówno w papiestwie, wśród biskupów, wiernych. Było się do czego przyczepić i wciąż jest. Ale praktykujący pytają, co z tego wynika?
Mogłoby się wydawać, że dla praktykujących podsumowanie tego argumentu brzmi: aha, czyli byli księża, byli biskupi, którzy byli źli, sam święty Piotr się zaparł, nawet ten, który był blisko Jezusa i zaparł się samego Jezusa, więc co tam jakiś biskup albo jeden ksiądz, który zrobił krzywdę jakiemuś tam dziecku czy coś tam. Nie przesadzajmy, nic się nie stało, to normalne, taka jest historia Kościoła. Tak raczej nie brzmi podsumowanie tego argumentu dla wierzących i praktykujących. Podsumowanie wygląda raczej tak. Każdy człowiek, niezależnie czy jest księdzem, biskupem, hydraulikiem, nauczycielem, fizykiem, pełni zawód publiczny, niepubliczny, jest w kościele albo go nie ma w kościele, ma skłonność do popełniania grzechów. Jest człowiekiem grzesznym od grzechu pierworodnego. I póki żyjemy, każdy z nas ma tendencję do robienia rzeczy złych, których nawet się brzydzi. Pisał Piotr. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię to zło, którego nie chcę. Tu pojawia się argument niepraktykujących, że może i tak jest. To znaczy rzeczywiście i hydraulik, i nauczyciel, i youtuber, i ksiądz, i biskup popełniają grzechy w równym stopniu. Tylko jest jeden problem. To ksiądz mówi ci, jak masz żyć. To biskup mówi, jak masz postępować, mimo że sam grzeszy. Czy to nie jest hipokryzja? Odpowiedź na ten argument praktykujących jest następująca. Ksiądz nie mówi ci, jak masz żyć, bo on, ksiądz, jest idealny i jest bezgrzeszny. On mówi ci, jak masz żyć wedle nauczania Chrystusa, bo on, Chrystus, jest idealny. Czy obiektywna prawda wypowiedziana przez osobę, która często kłamie, przestaje być prawdą? Czy brudny człowiek, który mówi, że warto się myć, nie ma racji? Niepraktykujący mówią tak. Jesteśmy zgorszeni zachowaniem tych hipokrytów. Nie chcemy mieć nic wspólnego z tym towarzystwem. A praktykujący pytają, ale czy ta prawda, nawet wypowiadana przez tych hipokrytów, przestała być prawdą? Poza tym, mówią praktykujący, jeżeli przyjęliśmy, że każdy z nas grzeszy, trzymając się tego porównania, każdy z nas się brudzi, to czy w takim razie nikt z nas nie ma prawa mówić o Chrystusie? Albo nikt z nas nie ma prawa mówić o czystości, bo wszyscy się brudzą? Niepraktykujący mówią, jak mam słuchać księdza, który mówi mi, jak mam żyć, a sam ma dziecko na boku, jest gburem, chamem, a do tego może jeszcze kogoś gwałci, jakieś dziecko. Brzmi absolutnie rozsądnie, ta emocja jest często nie do przezwyciężenia. Tak po ludzku, bez szans na to, żeby słuchać takiego księdza. Ale kontrargument praktykujących brzmi następująco. Skoro w całym chodzeniu do kościoła chodzi o coś zupełnie innego niż obracanie się w środowisku osób cnotliwych, moralnych i wzorowych, To co mnie obchodzi życie prywatne i osoba tego złego, gburowatego księdza? On może na poziomie emocji mnie zrazić i odpychać swoim zachowaniem do kościoła, do nauki kościoła, swoim głupim kazaniem, swoim złym świadectwem, ale to nie o niego chodzi. To nie dla niego chodzi się do kościoła. Do kościoła nie chodzi się po to, mówią praktykujący, żeby obcować w środowisku krystalicznie czystych ludzi. A jeżeli gbur, przestępca czy cham ksiądz naucza o tym, jak masz żyć, to jest to wezwanie do ludzi Kościoła, wiernych i duchownych, aby tego księdza napominać, albo jeżeli taka jest konieczność, usunąć, bo ma być świadectwem Chrystusa, jak każdy katolik. Ale de facto to tyle, jeśli chodzi o nasze zadanie w stosunku do tego księdza. Praktykujący mówią, że nie ma ci to przeszkadzać w przywieszeniu obrazu, bo w tej metaforze przywieszenie obrazu to twoje zbawienie. Praktykujący mówią, że uczepienie się jednego albo kilku księży to tak jakbyś w przywieszaniu obrazu obraził się na to, że masz za mały młotek. I obraził się i zrezygnował z całej roboty, bo nie możesz przywiesić obrazu. Praktykujący mówią, że po pierwsze, jak się bardzo chce, to zardzewiałym albo małym młotkiem da się przybić obraz, a po drugie, są inne młotki. To nie jest jedyny młotek na świecie. Niepraktykujący tutaj zapytają, ale niby dlaczego Kościół jest mi potrzebny do tego przywieszenia obrazu, do zbawienia? Dobre pytanie. W zasadzie najważniejsze tego odcinka. Jak przywiesić obraz? Instrukcja obsługi. Jezus mówi, że aby przywiesić obraz, aby dostąpić zbawienia, mieć życie wieczne, należy spożywać ciało i krew Chrystusa. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił, nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Inną wskazówką, jak przywiesić ten obraz, jest ten fragment Pisma Świętego. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony, mówi Chrystus. I dla praktykujących są to główne, nie wszystkie, podkreślam, ale główne powody, dla których chodzą do kościoła. Jedni robią to z celów zupełnie pragmatycznych, drudzy z miłości do Boga, trzeci z wdzięczności, czwarci z chęci przebłagania za niektóre rzeczy, a wreszcie na pewno są też ci, których tutaj nie wymieniliśmy, a więc praktykujący niewierzący. Ale to może rzecz na zupełnie inny odcinek. Tak czy siak dla praktykujących Eucharystia, Komunia Święta, zgodnie z zaleceniami Chrystusa to Punkt centralny chodzenia do kościoła. I praktykujący podnoszą, że tylko w kościele jest ta Eucharystia, tak zwana popularna msza, na której dzieje się właściwie cała historia chrześcijaństwa ponownie. Niepraktykujący mówią, że Kościół nie jest im potrzebny do poznania Boga. Są przecież konferencje, wykłady, książki, czasopisma. Samo chodzenie do kościoła nie jest konieczne. Praktykujący podnoszą, mam nadzieję w pierwszej kolejności bijąc się w własną pierś, że wiedzieć o coś o stanie rzeczy, a myśleć, że się wie, to dwie różne sprawy. Tu może pierwsza rzecz z mojego życia prywatnego. Mi dosyć długo wydawało się, że całkiem nieźle znam kanon literacki, że znam te wszystkie lektury, które poznałem we, w młodzieńczym wieku, w gimnazjum, w podstawówce, na rozszerzonych zajęciach z języka polskiego w liceum. Po latach, gdy sięgam do tych książek, takich jak Transatlantyk, Lord Jim, czy nawet Pan Tadeusz, zdaję sobie sprawę, że zupełnie nie znam kanonu literackiego, że zupełnie nie mam pojęcia, czym była przysłowiowa ziemia obiecana, którą zapamiętałem z wczesnych lat szkolnych. Dziś sięgam po ten świat ponownie, zdając sobie sprawę, że żyłem w iluzji i moje wyobrażenie na temat tego, jak wygląda kanon, a czym jest tak naprawdę, to dwie różne sprawy. Praktykujący, mam nadzieję, że z pokorą podnoszą, że podobnie jest z nauczaniem Kościoła, nauczaniem Chrystusa. Praktykujący mówią, że czasami warto zadać sobie pytanie, a skąd my właściwie mamy takie przekonanie na temat stanu rzeczy? Czy to sprawdziliśmy? Czy tak jest? Czy bazujemy to właśnie na swoich niepogłębionych, może dawnych przekonaniach? Praktykujący podnoszą ponadto, że wszystko, co wiemy o Bogu, wiemy od Kościoła. Pismo Święte to jest dzieło Kościoła. Jakiego Kościoła? Tego naszego, polskiego, czy co? Wierzący i praktykujący podnoszą, że cała historia Kościoła nie zaczyna się w Licheniu, na Jasnej Górze, w Świątyni Opatrzności Bożej, a nawet w siedzibie Episkopatu Polski. Wszystko zaczyna się tutaj, w pierwszym tomie historii chrześcijaństwa. Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą, mówi Chrystus. Czyli gdzieś tu, na pierwszych stronach historii chrześcijaństwa rozpoczyna się cała ta historia słowami Jezusa Chrystusa, założyciela Kościoła powszechnego, z greckiego katolikos. I odtąd następuje ciągłość od apostołów przez biskupów w całej historii Kościoła. Ciekawe, że tę ciągłość biskupi także w niektórych tych złych aspektach.
Kontynuują. Ale nie zapomnijmy, że także w dobrych. Niepraktykujący podnoszą, że w toku działania Kościoła, w całej tej historii wielotomowej nastąpiły pewne wypaczenia, że hierarchia katolicka wypaczyła pierwotną naukę Chrystusa, tę naukę pochodzącą z Ewangelii. Że wszystko to odbywało się jak w głuchym telefonie. Błogosławieństwo! Eństwo. Przekleństwo? Praktykujący całą historię Kościoła i to dążenie do prawdy widzą nieco inaczej. Raczej jako nieustanne wracanie do źródła prawdy w celu jej konserwowania, przekazania dalej, utrzymania, a nie zniekształcenia. Procesy następują, ale co jakiś czas w całej historii chrześcijaństwa widać, że następują zwroty wstecz. Zapytaj go, co, co on tam powiedział. Co ty powiedziałeś? Błogosławieństwo powiedziałem! Błogosławieństwo! Innym powodem niechodzenia do kościoła niepraktykujących może być obawa, że będziemy musieli zrezygnować z niektórych rzeczy, że moje życie do kościoła nie pasuje i dlatego wolę ukształtować swój model wiary, który odpowiada mojemu obecnemu stylowi życia. Praktykujący odpowiadają, po pierwsze, nie musisz rezygnować. Spokojnie. To nie jest konieczne w pierwszym kroku. Na mszę może przyjść każdy i każdy jest tu mile widziany. Owszem, przy braku porzuceniu grzechów przyjęcie ciała i krwi Chrystusa jest niemożliwe, ale to może później. Praktykujący mówią, że Bóg powołuje każdego bez względu na to, jakie życie prowadzi. Zresztą wskazuje na to cała historia zbawienia. Praktykujący mówią, że jeżeli jesteś dziwakiem i masz jakieś głupie poczucie humoru albo ubierasz się w głupkowaty sposób, to niekoniecznie musisz się obawiać tego, że jak zaczniesz chodzić do kościoła, to będziesz musiał być ponurym, smutnym, oazowym bojem.
There's trouble at the mill, that's all. I didn't expect a kind of Spanish Inquisition. Nobody expects the Spanish Inquisition.
Bóg mówi, że On się już tym zajmie, zachowa w tobie to, co jest najciekawsze, a to, co jest sztuczne i nieprawdziwe, skruszy, a ty sam później będziesz się z tego śmiał. Jeżeli masz kogoś na boku, zdradzasz żonę, masturbujesz się, jesteś gwałcicielem, popełniłeś aborcję, jesteś chłopakiem, który ma chłopaka i uprawia z nim seks i popełniłeś wszystkie możliwe grzechy tego świata, to jak najbardziej jesteś w kościele mile widziany. Oczywiście, jeżeli będziesz szukał usprawiedliwienia swoich czynów, to to się nie uda, ale spokojnie możesz szukać i mieć nadzieję na uzdrowienie. Bo Jezus mówi: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I tu dochodzimy do mojej drugiej prywaty, czyli dlaczego ja przestałem chodzić do kościoła.
Przez lata chodziłem do kościoła, bo tak wypada, bo tak rodzice kazali, bo tego wymaga tradycja. Nie chciałem nikogo zawieść. Ale kiedy przyszedł czas studiów, to już mnie nikt nie pilnował. Odpadł ten powód, że rodzice będą źli albo rozczarowani w jakikolwiek sposób. Więc od czasu do czasu umykałem sobie z kościoła albo omijałem go szerokim łukiem. Bo niby po co miałem iść? Dla rodziców, dla babci, dla jakichś zwyczajów, żeby ktoś się dobrze poczuł, dla świętego spokoju. Zupełnie bez sensu. A poza tym tutaj mam swoje takie małe, miłe cudzołóstwo, którego przecież Kościół nie uznaje. Tutaj wypiłem za dużo, a oni to tam potępiają. A wreszcie pomodlić się przecież można w domu. Po co iść do jakiegoś budynku, do kościoła? A jak coś, to się wyspowiadam. Jak będę jechał do domu albo będzie jakaś uroczystość rodzinna, żeby znów nie zawieść rodziców. Podkreślam jednak, to jest tylko moje podejście. Być może ktoś z was tak ma, a na pewno jest wiele innych powodów, dlaczego ludzie przestali chodzić do kościoła. Nie mówię, że mój przykład pokazuje, jak wszyscy ludzie mają. Absolutnie nie. I ja nie chodziłem do kościoła, w zasadzie od czasu do czasu go omijałem, aż do momentu, gdy on się o mnie upomniał. Musiałem sięgnąć dna nicości, poczucia pustki, beznadziejności, fizycznego wręcz upadku. Bardzo mile widziane są prywatne wstrząsy, rodzinne tragedie. Mówię serio, choć to strasznie brzmi. Tak, to prawda, niestety jesteśmy takimi idiotami, którzy przez lata są w stanie nurzać się w błocie, nurzać się w rynsztoku, w tym całym syfie, w tym, w tej pustce intelektualnej, w której w ogóle nie ma niczego oprócz doraźnych przyjemności. Aż w momencie, gdy stanie się jakiś zawał serca jakiejś bliskiej osoby, jakiś poważny wstrząs, wtedy ewentualnie zaczniemy zastanawiać się nad tym, czy jesteśmy stworzeni tutaj na ziemi po to, żeby chlać wódę, czy może dla jakichś innych, ważniejszych celów. Ten wstrząs, ten upadek, to sięgnięcie dna, to czasem jedyne błogosławieństwo, które może cię uratować. Więc sorry za ten trik w tytule, ale i tak wychodzi na to, że nikt cię nie przekona i nic cię nie przekona, bo pewnie jesteś taki jak ja. Czasem w, chyba w tych najbardziej zatwardziałych, pysznych przypadkach, taki jak mój był ten przypadek, chyba tylko on, Pan Bóg, może zadziałać. I za to ja jestem mu wdzięczny. Ale wiecie, dlaczego ten tytuł zrobiłem? Bo jak przestawałem chodzić do kościoła, to szukałem właśnie takich filmików i artykułów, które potwierdzały mój tok myślenia, które potwierdziłyby moje przekonanie, że nie warto chodzić do kościoła. Więc mam nadzieję, że kliknąłeś i może przez chwilę pomyślisz, że chciałbyś wrócić. Jak coś, to znasz drogę powrotną. Ja ci chętnie pomogę. Cześć.